Skuteczny również w tym rodzaju kaszlu. Hania też ma kaszel. Jaki? Trudno powiedzieć. Nie szkodzi. Mama podaje jej Herbapect Junior. To świetne rozwiązanie na każdy rodzaj kaszlu.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Herbapect Junior. Na kaszel suchy i mokry.
W Krakowie jest dziennikarka Mzia Amaglobeli, która przebywa w więzieniu w Gruzji. Będzie lepsze zabezpieczenie unijnych rolników, w tym polskich, przed zalewem
Nazywam się Andri Magnason, jestem pisarzem. Wierzę, że historie mogą inspirować do zmian na naszej planecie. To są twoi pradziadkowie. W 1956 roku w czasie miesiąca miodowego na lodowcu. Co tam robili? Mapy i pomiary. Na zdjęciach dziadka lodowce zdawały się wieczne i bezkresne. Teraz się kurczą i jeszcze za twojego życia mogą całkowicie zniknąć. Jeśli nic się nie zmieni, poziom morza wzrośnie, woda zaleje Nowy Jork.
Wówczas 14-latek uderzył trzonem tej maczety mężczyznę kilkakrotnie w głowę.
Zatopione zostaną miasta w Danii. Dlatego musimy zachować lodowce.
Na całe szczęście 59-latkowi nic poważnego się nie stało.
Wszystko, co robimy dziś, wpłynie na twoje życie i życie tych, których pokochasz najbardziej.
Chwilę później chłopaka zatrzymała policja. Zabezpieczono maczetę i trzy petardy hukowe.
Czas działać.
14-latek był bardzo roztrzęsiony. Był dobrym uczniem. Jego matka była zatrudniona w obsłudze placówki. W kwietniu straciła tam pracę. Porwanie 10-miesięcznego dziecka w Koszalinie. Matka niemowlaka zaalarmowała policję.
Na klatce schodowej, podczas gdy wychodziła z mieszkania, podbiegł do niej znany jej mężczyzna, a następnie wyrwał dziecko z rąk i oddalił się w
Zbliża się decydująca chwila.
Czasem gdy patrzę poza
nieznanym kierunku.
Policjanci namierzyli samochód, którym 38-latek jechał razem z dzieckiem.
że coś nie dostrzegam. Naprawdę dobre
Auto prowadził 50-latek. Obu zatrzymano.
Może wejście w ten sposób, by pomóc w szpitalu.
Nie są krewnymi chłopca. Dziecko wróciło pod opiekę matki.
Jeśli tam nic nie przetrwało?
Brawurowy manewr kierowcy na trasie szybkiego ruchu S1 na Śląsku. Na wysokości Węgierskiej Górki kierowca zatrzymał się przed wjazdem do tunelu, ale to był dopiero początek łamania przepisów.
Pamiętajcie, w przyszłości zapytać was. Jesteś genetycznie czysty. Musisz zrozumienie, co skorygowało ciebie, zostało pomocą Uratowała miasto.
Kierowca na dwupasmówce postanowił zawrócić na trzy, stwarzając przy tym poważne zagrożenie.
Pomóżmy uratować świat.
Dwa samochody ciężarowe i osobówka w ostatniej chwili zahamowały przed piratem drogowym.
Wszystko się zmieni.
Kierowca następnie ruszył pod prąd. Policja ustala jego tożsamość. Za taki manewr można dostać 12 punktów karnych i 2000 zł mandatu.
Na program zaprasza.